Cześć busmenki i busmeni. Dzisiaj bierzemy się za naszą zmorę, czyli za obudowę lusterka. Jak sami zresztą wiecie z praktyki, co chwilę gdzieś zahaczacie, te obudowy są popękane, dlatego pokażę Wam, jak szybko i sprawnie to zrobić. Biorę się do demontażu szkła, zakładam sobie te rękawiczki, z uwagi na to, że wiecie, to jest jednak szkło, są jakieś odpryski, szkoda sobie pokaleczyć dłonie. I tak naprawdę do całej tej czynności, ja sobie odchylę tutaj trochę to lusterko, do całej tej czynności potrzebujemy skomplikowanego narzędzia w postaci sznurka. Ja sobie jeszcze pomogę takim kątowniczkiem, jak będzie potrzeba. Zaczynamy od góry. Wciskamy sobie tutaj trochę to lusterko, żeby zrobiła nam się większa szpara. Próbujemy wsadzić ten sznurek. No, jak widać, na razie wszedł. No i staramy się tutaj dookoła nim objechać. Tak właśnie, żebyśmy mieli tutaj punkt oparcia w górze. I powtarzamy tą samą operację na dole. Czyli bierzemy sobie tutaj ten sznureczek, składamy tak. Wypychamy lusterko. O, ładnie wyszło. Idziemy z tej strony. Dobra. I teraz próbujemy powtórzyć to samo z strony prawej. Jak widać, nie jest to najprzyjemniejsze zajęcie, ale warto sobie zrobić to samemu. O, ładnie nam wyszło. Dobra, teraz poprawię tylko z tej strony. O, widzicie, ładnie nam siedzi. Mamy tutaj, jak widzicie, cztery punkty podparcia. Ja sobie to odłożę na chwilę. Jak wyciągamy to lusterko, to warto sobie je tutaj dla bezpieczeństwa przytrzymać całą ręką. O, delikatnie ciągniemy. Jak widzicie, fajnie nam wyszło. I tutaj, widzicie, mamy kosteczki od grzania i delikatnie je ściągamy. No niestety troszkę mocno siedzą, ja sobie pomogę śrubokrętem. O, delikatnie ją tutaj podniosę. Od razu wezmę drugą, bo jak ta siedzi tak mocno, to ta druga pewnie też. Ok, zeszła jedna, druga, dobra. Teraz znowu będę się posiłkował przyrządem. Tym razem dolne zrobimy tak, że wsadzimy je sobie od boku. O, właśnie tak, dobra. I teraz weźmiemy z drugiej strony. Odegnijcie sobie tutaj to lusterko, będzie łatwiej. Dobra. No, weszło, weszło, dobra. No i próbujemy delikatnie, bez pośpiechu. Mamy czas. Słoneczko świeci, a lusterko nie chce nam wyjść. Dobra, spokojnie.
Mhm, zmienię rękę. Dobra, wyszło, wszystko całe. Dobra, szkiełka mamy ściągnięte. Mm, żeby teraz zdemontować tą obudowę, najpierw musimy wykręcić kierunkowskaz. Ja sobie tutaj powoli wykręcę śrubki. Tylko dwie śruby, więc nie ma dużo roboty. Tu jest jedna, tu jest druga. O, wyskoczyło. Już pamiętam po wcześniejszej wymianie, że po prostu trzeba je wyciągnąć, ono samo tak ładnie nie wyskakuje. Dobra, i wypinamy sobie kosteczkę powoli. Ok. I teraz, żeby zdemontować tą całą osłonę, tutaj mamy śrubki na torksach. To jest rozmiar torksa piętnastka. Sobie tylko zmienię końcówkę i będę wykręcał powoli tą osłonkę. Jak widzicie, dostęp jest całkiem fajny. Nie ma jakiegoś kombinowania. Zwykłym śrubokrętem jesteście w stanie wszystko wykręcić. No i ok, mamy odkręconą osłonę. I teraz będziemy próbować ją ściągnąć. Ok. Ok, odeszło. I jeszcze górna część. Dobra. Osłonka zdjęta. Dobra, teraz tylko żeby tą osłonę całkowicie zdemontować, musimy wyciągnąć tutaj czujnik temperatury i go po prostu przesuwamy o, w tą stronę i delikatnie wyciągamy. On sobie sam wychodzi. Mamy zdemontowaną osłonę. Ja sobie teraz wezmę nową. No i zaczynamy od y, czujnika temperatury. Ok, ładnie nam wszedł. No i teraz próbujemy założyć osłonę. Najpierw sobie jeszcze przełożymy tutaj kostkę od kierunkowskaza i próbujemy spokojnie założyć tą osłonę na, na miejsce. A jak widzicie, wchodzi całkiem fajnie. Jeszcze sobie ją dobrze spasujcie, żeby na pewno dobrze leżało. Ok, wydaje mi się, że tu jest ok. Dobra, wygląda na to, że osłonka nam ładnie siedzi. No i teraz wracamy do naszego ulubionego kręcenia. Bierzemy śrubki i kręcimy.
Sprawdzę jeszcze, czy wszystkie śruby mam na pewno dobrze dokręcone, tak żeby potem nie było jakichś niepotrzebnych szczelin albo luzów. Ok, wydaje mi się, że wszystko jest dobrze spasowane. Lusterko się normalnie składa. Dobra. To teraz e, założymy kierunkowskaz. Ja wyciągnąłem żarówkę, więc najpierw wsadzę sobie żarówkę. Dobra. I teraz założę kierunkowskaz. Pamiętajcie, delikatnie, bez używania siły. To naprawdę jest wszystko fajnie spasowane, więc nie trzeba używać jakiejś wielkiej przemocy. A śrubokręt mam w kieszeni. Ok. No i co? No i kręcę. No i teraz ładnie się wkręciło. Dobra, kierunkowskaz siedzi. No i teraz będziemy zakładać szkła lusterka. Biorę lusterko. Yy, jak już dostaniecie takie lusterko, nie wiem gdzie zamawiacie, w każdym razie sprawdźcie sobie, bo my mamy na przykład lusterko z grzaniem, więc sprawdźcie sobie, czy na pewno jest. Dobra, to biorę lustereczko, przejdziemy sobie, założymy. Dobra, to nie zapomnijcie jeszcze sobie wsunąć tych wsuweczek, żeby Wam na pewno lustereczko grzało. Dobra, jedna, druga wsówka, dobra. Teraz trzeba zachować naprawdę, yy, trzeba być delikatnym, że tak powiem, bo to jednak jest lusterko. Ja sobie tutaj wezmę do pomocy szmatkę, bo pasując to lusterko warto je też naciskać jakby całą powierzchnią ręki, tak żeby to obciążenie było mniej więcej równomierne, no bo niestety lusterko nam może strzelić, jak będziemy dociskać nie tam, gdzie trzeba. Delikatnie sobie je pasujemy i powoli dociskamy. Dobra, szkiełko fajnie siedzi. Zobaczymy sobie tylko, czy na pewno wszystko działa. No elegancko. Jak widzicie, rusza się w jedną i w drugą stronę. Prawo, lewo. Dobra, no to jeszcze tylko lustereczko dolne i będziemy mieć gotowe. Powolutku przypasujcie, żeby na pewno dobrze Wam to weszło. To kółeczko tutaj się nazywa słoneczkiem. Nie wiem dlaczego, ale tak mówią. I powoli dociskamy. Ok, weszło ładnie. Wydaje się, że wszystko siedzi. Tak, ładnie się spasowało. Dobra, szkiełka mamy założone, ale mam też dla Was fajną propozycję. Jeżeli chcielibyście troszeczkę odpimpować swoją furkę, mamy fajne chromowane nakładki na lusterka, które zaraz założymy. No, pokażę Wam teraz, jak wyglądają te chromowane cudeńka.
Proszę. No, ładnie zapakowane, żeby nam się nie porysowały. Proszę. O, coś takiego. Zaraz podejdę do samochodu i je założę, tylko chyba hmm, muszę sobie wyciągnąć drugie, bo to nie ta strona. A chcę zacząć od tej. Dobra. Aj. Dobra. Instalacja tego jest bajecznie prosta. Tu widzicie, mamy zewnętrzną stronę, wewnątrz mamy taśmę dwustronną klejącą. Odklejamy sobie zabezpieczenie i przyklejamy osłonkę. Najpierw jeszcze przemyję trochę lusterko, żeby na pewno e, taśma dobrze złapała. A najważniejsze to po prostu dobrze odtłuścić to lusterko, żebyśmy mieli pewność, że osłonka nam się będzie fajnie trzymać. I zaraz przykleimy, ocenimy sobie efekt. Dobra. Ja sobie jeszcze sprawdzę, czy na pewno wszystko będzie fajnie leżeć. Jak widzicie, nawet nie jest przyklejone, już wygląda całkiem fajnie. I teraz wezmę i odkleję tą taśmę. Odklejamy taśmę zabezpieczającą. Ok, ładnie zeszło. Dobra. No i teraz sobie ładnie spasuję. No, dociskam w tych miejscach, gdzie jest klej. Nie wiem, kwestia gustu, mi się to podoba. Będę trochę bardziej się wyróżniał na drodze, także jeżeli chcecie, to możecie sobie coś takiego zamontować. No i widzimy się pewnie w trasie. Cześć! Podobają Ci się nasze filmy? Pamiętaj, łapka w górę i subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia w trasie.